Czy kiedykolwiek zatrzymałaś się i naprawdę zastanowiła, co może oznaczać uścisk? Ten jeden gest, który wydaje się tak zwyczajny, a jednak potrafi być pełen ukrytych znaczeń, zwłaszcza jeśli pochodzi od mężczyzny, który cię interesuje? Czasem trwa odrobinę dłużej niż zwykle, jego ciało zbliża się z ciepłem, które zostawia cię zamyśloną. Oddechy splatają się na chwilę, a świat jakby przestaje istnieć, a gdy się odsuwa, w powietrzu zostaje pytanie, czy ten uścisk coś naprawdę znaczył. Carl Gustav Jung, wybitny szwajcarski psycholog, wierzył w moc rzeczy niewypowiedzianych. Gesty, spojrzenia, symbole to wszystko według niego było językiem duszy. I właśnie do tego świata znaczeń należy również uścisk. Jung uważał, że nasza nieświadomość wyraża się poprzez subtelne działania, a uścisk może być jak uchylone drzwi do tej ukrytej sfery emocji. Mężczyźni często nie potrafią lub nie chcą powiedzieć wprost, co czują, ale ich ciało robi to za nich. Jednym z najmocniejszych narzędzi wyrazu, z którego korzystają nieświadomie, jest właśnie uścisk. A twoja reakcja na ten gest może mieć ogromne znaczenie. Może pozostać w jego pamięci na długo po tym, jak się rozstaniecie. Nie każdy uścisk znaczy to samo. Każdy niesie inne intencje. Umiejętność odczytania tych sygnałów daje ci nie tylko wiedzę, ale i wpływ. Gdy mężczyzna przytula cię wolno, bez pośpiechu, bardzo blisko, to znak, że szuka czegoś więcej. Może nawet sam nie chce się do tego przyznać, ale jego ciało już to mówi. Właśnie w takich momentach ty masz szansę pokazać coś ważnego. Jeśli zareagujesz zimno, szybko się odsuniesz i poklepiesz go po plecach. Dajesz mu sygnał, że nie ma odwzajemnienia. Ale jeśli odpowiesz subtelną kobiecą energią, jeśli zostaniesz o sekundę dłużej, rozluźnisz ramiona i pozwolisz, by poczuł twoją obecność, wtedy zostawisz ślad, który będzie w nim żył jeszcze długo. Psychologia obecności, o której mówił Jung, opiera się na autentycznym byciu tu i teraz. Gdy kobieta ucieleśnia swoją kobiecość w sposób naturalny i spokojny, trafia do głębokiej części męskiej psychiki. Nie spinaj się. Daj się temu momentowi wydarzyć. Możesz delikatnie położyć rękę na jego plecach albo przesunąć opuszkami palców po jego ramieniu. To sygnały, które mówią: jesteś bezpieczny, jesteś ważny. Ale najważniejsza nie jest fizyczność, lecz energia, którą przy tym przekazujesz. Nie musisz wypowiadać ani słowa. Wystarczy, że promieniujesz spokojem, pewnością siebie i lekką nutą tajemnicy. Gdy poczuje, że jesteś obecna, że się nie boisz tej bliskości, jego umysł zacznie kojarzyć cię z przyjemnością, z bezpieczeństwem, z pragnieniem.
I właśnie wtedy zaczyna się rodzić prawdziwe przyciąganie, takie, którego nawet on sam nie potrafi do końca wyjaśnić. Jung powiedziałby, że dotykasz czegoś archetypowego, czegoś pierwotnego. Nawet chwila, gdy się od niego oddalasz, ma ogromne znaczenie. Nigdy nie zrywaj kontaktu gwałtownie. Pozostań o sekundę dłużej. Pozwól, by powietrze między wami jeszcze niosło twoją obecność. Ta delikatna niepełność, to napięcie może sprawić, że będzie chciał znów cię poczuć. I jeszcze jedno, spojrzenie po uścisku. Wiele kobiet nie wykorzystuje tej chwili. Nie odwracaj wzroku. Spójrz na niego spokojnie, z delikatnym uśmiechem, który mówi więcej niż 1000 słów. To może być najbardziej magnetyczna chwila. Jeśli zobaczysz, że jego spojrzenie zostaje z tobą, że oddech się zmienia, że robi się lekko niespokojny, właśnie wtedy wiesz, że coś w nim poruszyłaś. Tego nie osiągniesz wyuczonymi frazami ani wymuszonymi grami uwodzenia, lecz autentyczną obecnością i świadomym używaniem mowy ciała. Zapamiętaj, najpotężniejsza forma uwodzenia nie zawsze tkwi w tym, co mówisz lub robisz, ale w tym, jak druga osoba czuje się przy tobie. Jeśli nauczysz się traktować uścisk jako kanał kobiecego wyrazu, z pewnością siebie, łagodnością i subtelnością, będziesz przemawiać bezpośrednio do jego nieświadomości. Tak jak mówił Carl Jung, dotkniesz czegoś, co wykracza poza logikę, czegoś, czego on nie będzie w stanie zapomnieć. I jeśli zrobisz to dobrze, uwierz, ten mężczyzna będzie o tobie myślał za każdym razem, gdy poczuje pustkę po twoich ramionach. Tuż przed tym, jak się całkowicie odsuniesz, istnieje jeden drobny gest, który może wydawać się nic nieznaczący, a jednak ma ogromny emocjonalny wpływ na męską psychikę. To delikatne muśnięcie opuszkami palców po jego plecach lub talii, jakby zupełnie przypadkowe, ledwo zauważalne. Ten krótki kontakt uruchamia instynktowne reakcje w jego układzie emocjonalnym, wywołując poczucie bliskości, które go zaskakuje. Bo nie rozumie, skąd się bierze to połączenie, ale je czuje. Klucz tkwi w naturalności. To musi wyglądać jak przypadek, ale być wystarczająco świadome, by jego ciało odebrało to jako intymny kobiecy gest. To właśnie takie szczegóły budzą w mężczyznach coś głębokiego. Jak mówił Jung, to, co najbardziej potężne, często jest niewidzialne. W tym przypadku to energia, którą przekazujesz poprzez gesty, których nie trzeba tłumaczyć słowami. To dusza w ruchu. Wiele kobiet sądzi, żeby przyciągnąć mężczyznę, trzeba powiedzieć coś błyskotliwego, być bezpośrednią albo robić wrażenie. Tymczasem prawda jest inna. Ciało mówi głośniej niż słowa. A gdy wiesz, jak się poruszać, jak patrzeć, jak się zbliżać, twoja energia staje się językiem magnetycznym, który przemawia prosto do jego nieświadomości.
Najważniejsza jest tutaj twoja wewnętrzna energia. Jeśli emanujesz spokojem, pewnością siebie i łagodną stanowczością, tą wyjątkową mieszanką kobiecej siły i delikatności, on poczuje, że ma przed sobą kobietę, która nie musi nikogo przekonywać, bo już jest w pełni połączona ze sobą. I uwierz, to jest o wiele bardziej pociągające niż jakakolwiek wyreżyserowana kwestia. I teraz najciekawsze. Kiedy nauczysz się tej cichej komunikacji, wielu mężczyzn zacznie czuć do ciebie przyciąganie, którego nie będą potrafili wyjaśnić. Będą o tobie myśleć bez wyraźnego powodu, po prostu dlatego, że twoja obecność zostawiła w nich emocjonalny ślad. Jung tłumaczył, że istnieją doświadczenia, które zapisują się w naszej nieświadomości i potem powracają jako impulsy, pragnienia bez wyraźnego źródła. Ty możesz być takim doświadczeniem. Dlatego następnym razem, gdy mężczyzna cię przytuli, nie traktuj tego jak zwykłego gestu. To może być idealna okazja, by zostawić emocjonalny ślad, który zostanie z nim na dłużej niż się spodziewasz. Moment, w którym możesz poruszyć coś w jego wnętrzu, nie mówiąc ani słowa. Wszystko zależy od tego, jak rozegrasz swoje karty. Z intuicją, wdziękiem i świadomością. A skoro już wiesz, jak magnetycznie odpowiadać na uścisk, zróbmy krok dalej. Bo za tym pozornie niewinnym gestem kryją się sygnały, których większość ludzi w ogóle nie zauważa. Ale ty już będziesz wiedziała. Na przykład długość uścisku to jeden z najbardziej wymownych wskaźników. Jeśli mężczyzna przytula cię dłużej niż można by uznać za standard, istnieje duża szansa, że próbuje coś przekazać, nawet jeśli nie jest tego świadomy. Jego ciało chce przedłużyć tę chwilę. Carl Jung uważał, że nasze najbardziej znaczące działania nie zawsze są racjonalne. Często są wyrazem tego, co stłumione, ukryte. I taki przeciągnięty uścisk może być nieświadomą próbą pokazania ukrytego pragnienia. W tym momencie to ty wchodzisz do gry. Jeśli szybko się odsuniesz i po prostu się uśmiechniesz, on przyjmie, że to był tylko miły gest. Ale jeśli zostaniesz odrobinę dłużej, oddychając spokojnie i nie spiesząc się, wysyłasz mu cichy sygnał, że też jesteś obecna, że zauważyłaś i zareagowałaś. I jeszcze jedno, sposób, w jaki on się od ciebie odsuwa, też mówi wiele. Jeśli robi to powoli, jakby nie chciał przerywać tej chwili, to znaczy więcej niż 1000 słów. A jeśli, kiedy się odsuwa, zatrzymuje na tobie wzrok albo mimowolnie oblizuje usta, to dla ciebie jasny sygnał, że tu jest coś więcej niż uprzejmość. I właśnie w tym momencie wiele kobiet nie wie, co zrobić. Jedne szybko się oddalają, inne spuszczają wzrok, jeszcze inne całkowicie ignorują sygnał. Ale ty tak nie zrobisz. Ty zostaniesz blisko, obecna, bez pośpiechu. Spojrzysz mu prosto w oczy z łagodnym spokojem, jakbyś chciała cieszyć się tą krótką chwilą, która wciąż wisi między wami.
Ta pauza, ten cichy moment bez słów tworzy niewidzialne napięcie, które budzi w nim pragnienie, którego nie potrafi nazwać, ale które zaczyna w nim rosnąć. A jeśli chcesz zostawić naprawdę trwałe wrażenie, jest jeszcze jedno potężne narzędzie – kontakt resztkowy. Tuż po uścisku zostaw jeden subtelny punkt styku przez zaledwie kilka sekund. To może być dłoń lekko oparta o jego biodro albo prawie niewidoczny dotyk na plecach, gdy się od niego oddalasz. Ten drobny gest działa jak płomień, który nie gaśnie od razu. On to poczuje, nawet jeśli nie będzie wiedział dlaczego. Taki czuły, niemal nieuchwytny kontakt wywołuje w jego ciele reakcję emocjonalną i chemiczną. I jak powiedziałby Jung, najgłębsze więzi nie rodzą się z logiki, lecz z doświadczenia. Tego, które dotyka symbolicznego, instynktownego, niewidzialnego. A ty możesz być tą, która takie doświadczenie w nim uruchomi i zostawi ślad, którego łatwo nie wymaże. Ale to, co najbardziej fascynujące, dzieje się po uścisku. To, co wydarza się właśnie wtedy, gdy kontakt się kończy, może mieć większe znaczenie emocjonalne niż sam uścisk, bo to właśnie w tych kilku sekundach decyduje się, czy zapamięta cię jako jedną z wielu, czy jako tę, której nie potrafi wyrzucić z głowy. Wyobraź sobie to. Przytula cię, ale nie cofa się od razu. Zostaje blisko, patrzy na ciebie miękko, a ty, z lekkim uśmiechem, może bawiąc się włosami, może na chwilę opuszczając wzrok, dajesz mu do zrozumienia, że ten moment mógłby trwać jeszcze trochę dłużej. To tutaj wiele kobiet nieświadomie niszczy magię, zbyt szybko się oddalając albo reagując zbyt nerwowo. Tymczasem prawdziwa siła przyciągania leży w pauzie, w tym zawieszonym momencie, w którym wszystko może się wydarzyć, albo nie. Jung mówił o zasadzie polaryzacji w nieświadomości. Nie ma przyciągania bez napięcia między przeciwieństwami. Dlatego zamiast rzucać się w ten moment lub go przerywać, pozostań w tej energetycznej przestrzeni, gdzie istniejesz tylko ty i on. Pozwól mu poczuć kontrast między twoją obecnością a twoim oddaleniem. Ta technika, którą niektórzy nazywają tworzeniem pustki emocjonalnej, jest jednym z najpotężniejszych narzędzi w budowaniu emocjonalnej więzi. Chodzi o to, by pozwolić mu poczuć twoje ciepło, twoją bliskość, a potem, gdy odchodzisz, pozostawić miejsce, które zacznie mu doskwierać. To napięcie, ten brak, którego nie umie wyjaśnić, sprawia, że chce znów cię poczuć. Aby to działało, musisz opanować sztukę utrzymywania napięcia emocjonalnego bez pośpiechu. Nie zasypuj ciszy słowami, nie tłumacz niczego. Po prostu spójrz mu spokojnie w oczy i pozwól, by ten moment powiedział wszystko za ciebie. Ta prosta, a zarazem niezwykle silna cisza tworzy emocjonalną bańkę, w której więź może się zacieśnić bez zakłóceń. I teraz sekret, o którym większość kobiet nie ma pojęcia, a który może sprawić, że on będzie o tobie myślał jeszcze długo po tym, jak się rozstaniecie.
To drobny gest, ale niesamowicie symboliczny. Tuż przed tym, jak przerwiesz kontakt wzrokowy, spójrz na ułamek sekundy na jego usta, a potem wróć spojrzeniem do jego oczu. Nic nie mówisz, ale przekazujesz wszystko. Ten gest wywołuje w jego umyśle sugestię, niedopowiedzianą, ale natychmiast rozpoznaną przez jego nieświadomość jako zaproszenie. A jeśli po tym wszystkim on milknie, uśmiecha się lekko i nerwowo albo spuszcza wzrok, wiedz, że dotknęłaś czegoś w nim bardzo głęboko, nawet nie musząc go fizycznie dotykać. Jung uczył, że nieświadomość reaguje silniej na symbole niż na logikę. I właśnie w tej chwili stajesz się dla niego żywym symbolem pragnienia, tajemnicy i przyciągania. Nie przez to, co powiedziałaś, nie przez to, co zrobiłaś, ale przez to, jak się przy tobie poczuł. Bo zdobycie mężczyzny nie polega na perfekcyjnych słowach ani na szukaniu potwierdzenia swojej wartości przez wygląd. Chodzi o wywoływanie uczuć, emocji, doświadczeń, które zapiszą się w jego podświadomości, nawet jeśli nie będzie wiedział, jak się tam znalazły. A uściski, jeśli używasz ich świadomie i z intencją, są jedną z najpotężniejszych dróg, by to osiągnąć. Więc następnym razem, gdy mężczyzna cię przytuli, nie traktuj tego jak zwykłego aktu czułości. Zobacz to jako drzwi emocjonalne, jako zaproszenie do dotknięcia tej części w nim, która pragnie autentycznego kobiecego kontaktu, bo w tym geście może kryć się jego niewypowiedziane pytanie. Czy ty jesteś tą kobietą, która dotknie mnie głębiej niż ktokolwiek inny? A teraz, gdy znasz te sekrety, możesz przemienić każdy uścisk w doświadczenie emocjonalne, które zostanie z nim na długo. Nie potrzebujesz niczego więcej niż obecność, wewnętrzną pewność siebie i zdolność czytania tych subtelnych sygnałów, które większość kobiet ignoruje. Jak mówił Jung, najgłębsze przyciąganie się nie wymusza, ono się rodzi, a ty od teraz dokładnie wiesz, jak je obudzić. Co w tym wszystkim najbardziej magiczne? Im bardziej naturalna stajesz się w sztuce używania ciała jako języka emocji, tym bardziej budzisz w sobie coś, czego wcześniej nawet nie byłaś świadoma: magnetyczną kobiecą pewność siebie. Tę, która nie potrzebuje aprobaty, która nie musi imponować, która po prostu jest. Gdy zaczynasz wplatać te drobne gesty w codzienne życie, spojrzenie przedłużone o sekundę, dotyk, który wydaje się przypadkowy, a jednak niesie intencję, cisza, która mówi więcej niż słowa, zaczynasz zmieniać się w kobietę, która nie tylko przyciąga uwagę, ale zostaje w pamięci. Kobietę, która nie musi krzyczeć, by zostać usłyszaną, bo jej energia mówi w dużo głębszym języku. Jung powtarzał, że prawdziwa przemiana zaczyna się wtedy, gdy przestajesz żyć tylko tym, co zewnętrzne i zaczynasz słuchać swojej duszy. I właśnie to robisz.
Kiedy odpowiadasz na uścisk z uważnością i świadomością, słyszysz to, czego on nie mówi, i odpowiadasz mu w tym samym języku. Bo gdy kobieta potrafi połączyć intuicję z fizyczną obecnością, bez lęku przed tym, co może w kimś obudzić, wtedy budzi się w niej siła, która nie potrzebuje potwierdzenia. Wtedy przestaje być tylko osobą, staje się doświadczeniem, a doświadczenia się nie zapomina. Może dla innych ten uścisk nie będzie znaczyć nic, ale dla ciebie teraz będzie szansą, by czytać między wierszami, by poczuć bez utraty kontroli, by prowadzić sytuację z cichą elegancją, która sprawia, że on pragnie być blisko, choć sam nie wie dlaczego. I w tym właśnie kryje się piękno kobiecej tajemnicy. Tego nie trzeba tłumaczyć. To się czuje. Więc ćwicz tę sztukę zawsze, gdy pojawi się okazja. No, nie z wyrachowania, ale z pełnej świadomości, że masz w sobie moc, by zamieniać zwykłe momenty w niezwykłe połączenia. Bo tak, zwykły uścisk może być początkiem czegoś znacznie głębszego. Obserwuj, jak się zachowuje potem. Czy spogląda na ciebie ukradkiem, czy szuka pretekstu, by zostać dłużej, czy robi się cichszy, bardziej zamyślony. Czasem przyciąganie nie wyraża się słowami, tylko w pauzach. I to właśnie ty stajesz się mistrzynią ich podtrzymywania bez pośpiechu, bez potrzeby przyspieszania czegokolwiek. I kiedy w końcu on się zbliży, bo zbliży się, już nie będziesz tą dziewczyną, z którą się przytulił. Będziesz tą kobietą, która sprawiła, że poczuł coś, czego nie potrafi porównać z niczym innym. Bo w głębi każdy z nas szuka właśnie tego połączenia, które przekracza to, co fizyczne, emocjonalnej iskry, a ty z poziomu swojej kobiecej esencji możesz mu to dać. Bez wysiłku, bez gry, po prostu będąc sobą, ale bardziej świadomą, bardziej obecną, bardziej przebudzoną. A jeśli kiedykolwiek zwątpisz, przypomnij sobie jedno: energia, którą zostawiasz w drugim człowieku, jest potężniejsza niż jakiekolwiek słowa, które mogłabyś wypowiedzieć. Ale co się dzieje wtedy, gdy ten uścisk już się skończył, a on odszedł? Jak podtrzymać tę emocjonalną iskrę, która między wami się pojawiła, nawet na odległość? To właśnie w tym momencie wiele kobiet nieświadomie traci kontakt ze swoją mocą. Myślą, że wszystko już minęło, że to, co ważne, wydarzyło się w tamtym fizycznym geście, a tymczasem energia, którą zostawiłaś, nadal może działać, jak delikatne echo, które powraca w jego pamięci. Carl Jung przypominał, że to, co symboliczne, nie kończy się na czynie. Ono trwa w nieświadomości, kształtując myśli, uczucia i pragnienia, nad którymi umysł nie ma pełnej kontroli. Innymi słowy, jeśli zasiałaś w nim silną emocję swoją obecnością, spojrzeniem, ciszą, ta emocja będzie w nim kiełkować nawet wtedy, gdy cię nie ma.
Jak więc podtrzymać tę swoją obecność w jego myślach, nie wyglądając przy tym na zdesperowaną? Bez wymuszania kontaktu, bez nadmiernego oczekiwania. Zacznij od tego, by utrzymać swoją energię wysoko. Twój magnetyzm nie zależy od tego, co on zrobi później. Zależy od tego, jak ty utrzymasz swoją emocjonalną częstotliwość. Kiedy kobieta pozostaje w kontakcie ze sobą, ze swoją cichą siłą, z łagodną zmysłowością i uważną intuicją, jej energia wciąż się unosi. Nawet jeśli on widzi ją tylko przez ekran. Bo tak, nawet przez zwykłą rozmowę online możesz przekazać tę samą intensywność. Jak? Poprzez rytm wypowiedzi, poprzez świadome pauzy, przestrzeń między zdaniami, spokój w odpowiedziach, jakby każda myśl miała znaczenie. Bo tajemnica nie tkwi w tym, ile mówisz, lecz w tym, co zostawiasz niedopowiedziane. I jeszcze jedno. Nie szukaj natychmiastowej odpowiedzi. Jeśli po uścisku on nie pisze od razu, nie znaczy to, że nic nie poczuł. Czasem to, co wzbudziłaś, było tak intensywne, że on potrzebuje czasu, by to przetrawić. I wierz mi, właśnie to robi. Mężczyźni nie zawsze uświadamiają sobie, jak mocno oddziałuje na nich kobieca energia, kiedy jest dobrze ukierunkowana, ale ich zachowania to zdradzają. Nagle patrzy na ciebie inaczej. Zaczyna szukać pretekstu, by zagadać, nawet bez konkretnego powodu. Pisze bardziej osobiście, bardziej miękko, wtedy widzisz wyraźnie swój wpływ. Jednym z najpewniejszych znaków, że go poruszyłaś, jest to, że zaczyna cię szukać bez twojego udziału. Wysyła wiadomość niby przypadkiem, z jakimś banalnym pytaniem, ale wiesz, że chodzi o coś więcej, albo reaguje na twoją relację tylko po to, by dać znać, że jest. To są jego ciche sygnały, bo coś się w nim zmieniło, coś poruszyłaś. A jeśli chcesz dalej pielęgnować tę więź, nie tracąc przy tym swojej siły, oto kluczowa wskazówka. Nie zmieniaj swojej energii tylko dlatego, że czekasz na jego reakcję. Nie przygaszaj swojego światła w nadziei, że on je ponownie rozpali. Twoja siła leży w tym, że świecisz dalej, że pozostajesz sobą. Dokładnie w tym miejscu, w którym sama siebie postawiłaś. Jung często mówił o procesie indywiduacji, o stawaniu się pełnią samą w sobie. I właśnie to, w grze kobiecego przyciągania, jest twoją najbardziej pociągającą bronią. Być kobietą, która nie potrzebuje, ale wybiera, która nie błaga o uwagę, ale zostaje zapamiętana, bo ostatecznie prawdziwa atrakcyjność nie polega na tym, by wzbudzić w nim chwilowe pragnienie, lecz by zasłużyć na podziw za to, co wnosisz, za sposób, w jaki sprawiasz, że on czuje się przy tobie, za spokój, głębię, naturalną zmysłowość, która zostaje z nim nawet wtedy, gdy fizycznie cię nie ma.
I tak, dla wielu ten uścisk może nie znaczyłby nic, ale dla ciebie od teraz to okazja, okazja, by czytać między wierszami, by czuć bez utraty równowagi, by prowadzić sytuację z cichą elegancją, która sprawia, że on pragnie być bliżej, nawet jeśli nie rozumie dlaczego, bo w tym tkwi piękno kobiecej tajemnicy. Ona nie musi być wyjaśniana, ona po prostu się czuje. Dlatego ćwicz ten stan za każdym razem, gdy pojawia się szansa. Nie z miejsca strategii, lecz z głębokiej świadomości, że masz moc przemieniać zwyczajne momenty w niezwykłe połączenia. Bo tak, zwykły uścisk może być początkiem czegoś o wiele głębszego. Zobacz, jak się zachowuje potem. Czy patrzy ukradkiem, czy szuka powodu, by się zbliżyć, czy milczy, ale wydaje się bardziej zamyślony. Czasem przyciąganie ukrywa się nie w słowach, lecz w ciszy. I wtedy to ty stajesz się mistrzynią tej ciszy, bez pośpiechu, bez nacisku, pozwalając, by to on zrobił krok. A kiedy to zrobi, bo zrobi, nie będziesz już tą dziewczyną od uścisku, będziesz kobietą, która sprawiła, że poczuł coś, czego nie potrafi porównać z nikim innym. Bo głęboko w sobie wszyscy tęsknimy za tym samym, za połączeniem, które wykracza poza ciało, za iskrą, która dotyka serca, a ty z poziomu swojej kobiecej esencji możesz ją podarować. Bez wysiłku, bez masek, po prostu będąc sobą, bardziej świadomą, bardziej obecną, bardziej żywą. Dlatego następnym razem, gdy otrzymasz uścisk, nie traktuj go jak coś ulotnego. Przeżyj go jak rytuał, jak szansę, by dotknąć nie tylko jego ciała, ale też jego duszy, swoją kobiecą energią, ciszą, intuicją. A kiedy pojawi się dystans, bo zawsze prędzej czy później się pojawia, nie odłączaj się od siebie. Podtrzymuj w sobie tę energię, bo jeśli zasiałaś ziarno we właściwy sposób, on wróci. I nie tylko dla ciebie, ale dla tego, jak się przy tobie czuł. Bo świadoma, pewna siebie i emocjonalnie przebudzona kobieta nie musi za nikim biegać. Ona wie, że wszystko, co zostawia w mężczyźnie, pozostaje w nim jak pulsujące wspomnienie. A teraz, gdy i ty już to wiesz, jesteś gotowa, aby przemienić każde spotkanie w niezapomniane doświadczenie emocjonalne. Zapamiętaj jedno, za każdym razem, gdy wtulasz się w czyjeś ramiona, nie przeżywasz tylko chwili. Tworzysz doświadczenie, które może zakorzenić się w jego pamięci na długo, o wiele głębiej niż fizyczność. To nie tylko dotyk, nie tylko bliskość. To wszystko, co niesie ten milczący gest. Twoja energia, twoja intencja, sposób, w jaki jesteś obecna w tej chwili. Gdy decydujesz się być naprawdę obecna, bez rozproszeń, bez masek, stajesz się kimś więcej niż tylko atrakcyjną kobietą. Stajesz się magnetyczna, nie przez to, co robisz, ale przez to, co emanujesz.
Bo kobieta połączona ze sobą, ze swoją intuicyjną zmysłowością i wewnętrzną siłą, nie potrzebuje wielkich słów, by zostawić ślad. Jej obecność mówi sama za siebie i to właśnie przekształca zwykły uścisk w coś niezapomnianego. Jej spokój, jej cicha elegancja, jej decyzja, by zostać jeszcze sekundę dłużej. To wszystko sprawia, że nie jest jedną z wielu, lecz tą, której się nie zapomina. Różnica tkwi w szczegółach, w tym, czego nie widać, ale co czuje się bardzo głęboko. Wiele osób wierzy, że pożądanie rodzi się z wyglądu, z perfekcyjnych słów, ale prawdziwe przyciąganie rodzi się tam, gdzie jest autentyczność, emocjonalna więź, obecność duszy. I jeśli się nad tym zastanowisz, właśnie z tego miejsca możesz działać. Nie jak ktoś, kto pragnie być pożądany, lecz jak ktoś, kto pragnie być zapamiętany, nie jak ktoś, kto czeka, ale jak ktoś, kto wywołuje i nie robisz tego z potrzeby, ale z tajemnicy. Z cichej pewności tego, kim jesteś, bo kiedy najpierw przytulasz siebie, kiedy czujesz się cała, mocna, delikatna i potężna jednocześnie, ta energia zaczyna promieniować i każdy mężczyzna, który się z nią zetknie, to poczuje. I kiedy cię przytuli, nie będzie chciał cię puścić. Nie dlatego, że go złapałaś, ale dlatego, że go przemieniłaś. Więc gdy następnym razem poczujesz ten uścisk, oddychaj nim. Poczuj jego ciężar, jego znaczenie, zamień go w taniec pomiędzy tym, co dajesz, a tym, co wywołujesz. Pomiędzy tym, co ofiarowujesz, a tym, co budzisz. A jeśli kiedyś zwątpisz w siłę swojego wpływu, pamiętaj, twoja wartość nie mierzy się w reakcjach ani w słowach. Twoja wartość leży w tym, co niewidoczne, a co potrafisz poruszyć w nim głęboko w środku. Bo jak powiedział Carl Jung, znajdź to, co świeci w tobie i użyj tego, by rozświetlić świat. A ty, kobieto, właśnie nauczyłaś się zapalać to światło czymś tak prostym, a jednocześnie tak potężnym, jak uścisk.